Profesor Baba Schiff przeprowadził w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku eksperyment, podczas którego zebrał w jednym pokoju grupę uczestników i podzielił ich na dwa zespoły. Pierwszy musiał zapamiętać liczbę składającą się z dwóch cyfr, natomiast drugi musiał zmierzyć się z siedmioma. Następnie uczestnicy musieli przejść korytarzem do następnego pokoju, gdzie ich zadaniem było przekazanie zapamiętanego kodu. Trik polegał na tym, że podczas przemieszczania się z jednego pokoju do drugiego coś im przeszkodziło. Hostessa na korytarzu pytała uczestników, jaką przekąskę wolą. Do wyboru były owoce lub ciastko. Co się wydarzyło? Osoby, które miały za zadanie zapamiętać tylko dwie cyfry, dwukrotnie częściej wybierały zdrowszą, owocową przekąskę, natomiast grupa z dłuższym numerem skłaniała się ku opcji czekoladowego ciastka. Zatrzymaj się na chwilę i odpowiedz na pytanie, ile rzeczy siedzi obecnie w twojej głowie. Wyobraź sobie, że takiemu ziomkowi jak ty dwanaście tysięcy lat temu towarzyszyły trzy codzienne zmartwienia. Brzuch napełnić, sen odbyć i potomstwo zrobić. Dosyć nieskomplikowany zestaw. A jak jest dzisiaj? Łapiesz za telefon czternaście powiadomień z sześciu różnych aplikacji, osiem maili, w tym trzy przypomnienia o spotkaniach, na które musisz się przygotować. Tętno skacze. Żeby się zrelaksować, odpalasz socjale. Scrollujesz i czujesz poczucie winy, że w ogóle wziąłeś do ręki telefon. Więc zaczynasz pracę do jednego z czterech projektów, których deadline już dwukrotnie podkreśliłeś markerem w kalendarzu. Ale zanim to, no to trzeba wybrać muzyczkę. W międzyczasie robisz się głodny, więc tracisz kolejny kwadrans na przeglądanie dziesiątek restauracji w twojej okolicy. Czekając na jedzenie, robisz sobie przerwę od niczego w sumie. A w tle brzęczą powiadomienia, więc sprawdzasz znowu telefon. Padło tym razem na Tindera. Dziesiątki twarzy i osobowości, które oceniasz w sekundę. Skończyły się darmowe lajki, więc ostatecznie odpalasz YouTube'a, gdzie gość z wąsem opowiada ci, jak walczyć z przytłoczeniem. Skylab był pierwszą stacją kosmiczną United Space. W siedemdziesiątym trzecim roku zdecydowano wysłać ostatnią misję nazwaną mało oryginalnie Skylab cztery. Przez to, że była to ostatnia taka wyprawa, NASA chciała wyciągnąć z niej jak najwięcej. W rezultacie zarzucała załogę każdym możliwym do wyobrażenia zadaniem, a w misji tej brało udział tylko trzech astronautów. Każdy z nich był świetnie wyszkolony i wyedukowany, ale był pewien haczyk. Żaden z nich nigdy wcześniej nie był na prawdziwej kosmicznej misji. Nigdy nie był w kosmosie. Załoga składała się więc wyłącznie z nowicjuszy, co jak możecie się domyślić spowodowało pewne komplikacje. Pierwsza z nich pojawiła się chwilę po starcie, ponieważ William Pouch doznał mdłości i wymiotów związanych z chorobą kosmiczną. Pouch nie chciał niepokoić reszty, więc po prostu się do tego nie przyznał. Ostatecznie kontrola naziemna się o tym dowiedziała i cała załoga dostała reprymendę, a artykuł o tej sytuacji pojawił się w New York Times. Rosło więc napięcie. Po tej akcji cała załoga wróciła do pracy na rekordowe osiemdziesiąt cztery dni. W każdym razie miała, bo kolejny problem pojawił się już po tygodniu, gdy jeden z trzech żyroskopów uległ awarii, co oznaczało, że jeśli kolejny padnie, to astronauci pozostaną bez wsparcia.
Można to przyrównać do jedzenia spaghetti w białej koszulce. Nie masz jeszcze kłopotów, ale też nie jesteś od nich jakoś specjalnie daleko. Każdy dzień trójki naszych bohaterów zaczynał się od długiej porannej odprawy, podczas której kontrola naziemna zasypywała załogę serią skomplikowanych zadań, którą następnie drukowała w formie kilkunastometrowej listy. Panowie byli więc poddani mikrozarządzaniu dwadzieścia cztery na siedem przy zerowej inicjatywie docenienia ich pracy. Ba, zamiast tego zespół Skylab cztery był bez przerwy porównywany do poprzedniej misji Skylab trzy, która otrzymała taki przydomek załogi sto pięćdziesiąt procent ze względu na to, jaką wykonywali normę. Mamy wręcz idealny przepis na przeciążenie i na przebodźcowanie. Pewnego dnia cała załoga przegapiła poranną odprawę, a skutek tego incydentu zmienił NASA na zawsze. Rozwiązanie tej historii znajdzie się na końcu wraz z prezentem, ale pozwólcie, że pogadamy na razie o naturze samego przebodźcowania. Wychowałem się w środku lasu, gdzie jedynym bodźcem w ciągu dnia był nadjeżdżający kurier tak naprawdę. Po czym zacząłem równolegle studiować medycynę, prowadzić fundację, wydawnictwo i media społecznościowe, dlatego musiałem nauczyć się, jak działa przeciążenie i przede wszystkim jak sobie z nim radzić. Mam nadzieję, że wy również po tym filmiku będziecie wiedzieć, jak to zrobić, dlatego super, że jesteście i oglądacie dalej. Zacznijmy więc od naukowego zrozumienia źródła zjawiska przebodźcowania. Skąd się w ogóle bierze? Odpowiedzi na to pytanie mogą być przeróżne. Czasami może zawieść nas nasza asertywność i zgodzimy się na pewien projekt pod wpływem chwili i próśb ludzi dookoła. A czasami wynika z tego, że praca staje się celem w życiu, czy takim nałogiem, który stopniowo zwiększa swoją dawkę, stawiając sobie coraz wyższe lub nawet absurdalne wymagania. A czasami to może być prosty wynik prokrastynacji, która może wynikać z różnych bardziej kuszących alternatyw, jak szybki skok dopaminy na social mediach albo podświadome unikanie i odkładanie zadania, bo nas stresuje. Więc co osoba to przypadek, ale warto zadawać sobie pytanie dlaczego. Twój mózg jest podzielony na dwa systemy. Racjonalny, czyli kora przedczołowa, i emocjonalny, czyli układ limbiczny. Kiedy racjonalna część głowy jest zajęta na przykład zapamiętaniem siedmiu randomowych cyfr, to stery decyzyjne przejmują emocje, które no, nie będą przypominać na przykład o fakcie, że owoce są znacznie lepszym i zdrowszym wyborem niż ciasteczko. Jak się okazuje, jest to często powtarzany pattern wśród ludzi, którzy są przeciążeni czy zestresowani. Tylko że życie nie trwa od projektu do projektu, a składa się raczej z takich małych, codziennych aktywności i wyborów, które niczym takie cegiełki budują nasze życie i przyszłość. Dostaję często pod filmikami komentarze mówiące, że okej, znam te wszystkie techniki, wiem jak się zorganizować, wiem jak budować nawyki, wiem w teorii jak się ogarnąć, ale w praktyce po prostu tego nie robię. Przyczyną jest prawdopodobnie właśnie przebodźcowanie. Jak więc nie wpaść w tą pułapkę? Jak nie doprowadzić do momentu, w którym jesteś ciągle zmęczony i aby podtrzymywać swój życiowy bieg, pomagasz sobie tylko za pomocą tych krótkotrwałych satysfakcji. Pomoże ci w tym siekiera. To jest Abraham Lincoln. Może nie miał szczęścia do wybierania spektaklów w teatrze, ale zdecydowanie potrafił tworzyć dosyć zgrabne zdania. Powiedział kiedyś: dajcie mi sześć godzin na ścięcie drzewa, a pierwsze cztery spędzę ostrząc siekierę. Niestety nie doszukałem się dowodu na to, że Abraham Lincoln rzeczywiście kiedykolwiek ściął drzewo, można więc to zaliczyć do pewnego rodzaju obietnic wyborczych. Pierwszym krokiem do walki z przebodźcowaniem jest przygotowanie się, więc zacznijmy od przygotowania swojego środowiska. Przejmijmy nad nim kontrolę. Czasami możemy czuć się przytłoczeni samym faktem chaosu w naszym miejscu pracy. Pełna skrzynka mailowa, pełny pulpit, pełne biurko, pełne gacie. Pokaż samemu sobie, że jesteś panem sytuacji i uporządkuj otoczenie, zanim zrobisz cokolwiek innego. Tak żeby podczas pracy nie kusiły cię żadne gierki, komunikatory ze znajomymi i tak dalej. Jeśli chcesz pójść o krok dalej, to usuń media społecznościowe, a o tym, jak mówię w tym filmiku tutaj. To, co na zewnątrz ogarnięte, to teraz czas na to, co wewnątrz, czyli na twoją łepetynę. Nie chodzi mi tu o zaawansowaną medytację, po której nauczysz się latać, ale po prostu o wykonanie przed pracą paru ćwiczeń oddechowych lub nazwanie pięciu rzeczy w twoim otoczeniu, które możesz słyszeć, widzieć, dotknąć lub spróbować. Może brzmi to głupio lub oklepanie, ale w praktyce naprawdę daje to mega boost do skupienia się na samym starcie. Dobra, łepetyna trochę wyciszona, ale no nie do końca. Pewnie gdzieś tam plączą ci się jeszcze jakieś myśli, stresy, rozterki. Zrób im screenshota. W tym celu naraz zamknij oczy i pstryknij. W zrzucie myśli chodzi o przelanie ze swojej głowy na papier wszystkiego, co musisz zrobić w bliskiej lub dalekiej przyszłości. Następnie trochę przydałoby się posegregować te myśli. Zastanów się, które są pilne i ważne, niepilne i ważne, w nieważne i pilne i nieważne i niepilne. Możesz to zrobić według takiego schematu nazwanego kwadratem Eisenhowera. Zastanów się, jaka jedna rzecz, która zostanie przez ciebie wykonana, sprawi, że pozostałe będą znacznie łatwiejsze. I od jakiej najtrudniejszej rzeczy warto zacząć, żeby wszystkie inne wydawały się prostsze. Co najbardziej prokrastynujesz i jakie zadanie wyrosło w twojej głowie do statusu niemal niewykonalnego. Stwórz na podstawie tego harmonogram. Nie maksymalny, ale po prostu wykonalny. Osiągniesz to postępując według paru prostych zasad. Po pierwsze, jeśli coś zajmie ci mniej niż dwie minuty, zrób to od razu. Po drugie, wrzucaj rzeczy do kalendarza tak, aby konkretne daty przykuły twój wzrok. Na przykład używaj różnych kolorów lub czcionek. Po trzecie, jako pierwsze wpisz daty, które są nieruchome, wszystkie deadline'y, urodziny, święta i takie tam. A potem wokół tego zbuduj resztę swoich planów. Po czwarte, niezależnie od tego, jaki horyzont czasowy zakładasz na dane zadanie, podwój go. Przeważnie szacujemy czas w oparciu o swoje najlepsze, totalnie zmotywowane i skupione ja. A w praktyce coś cię rozproszy, ktoś cię zagada lub będziesz po prostu zmęczony. I tyle.
Energia w ciągu dnia się zmienia, a zwykle planujesz na początku dnia, kiedy jesteś wypoczęty. Po piąte, bądź na maksa szczegółowy, pisząc, co musisz dokładnie zrobić. Po szóste, jeśli coś wydaje się niemożliwe, zapytaj siebie samego, jak wyglądałoby to zadanie, gdyby było łatwe. I na koniec, dobry plan to elastyczny plan. Bądź gotowy na to, że jednego dnia wszystko będzie musiało kompletnie zostać zreorganizowane, ale stosując powyższe zasady na sto pięćdziesiąt tysięcy procent sobie z tym poradzisz. Okej, mamy jakiś tam harmonogram, nawet całkiem solidny bym powiedział. Przebodźcowanie trochę mija. Zen rośnie. Cholera, coś nie wychodzi. Nie wyrobisz się z deadline'em. Zen poszedł się jebać. Powiadam o tym świat i nie trzymaj tego w sobie. Nie musisz być idealny. Nie zawsze wszystko musi być zrobione na sto procent. Powiedz klientowi, że materiał będzie najwcześniej w piątek, a nie w czwartek, jak planowaliście. Zdarza się, nie bierz tego do siebie. Wziąłeś na siebie trochę za dużo i na przyszłość wiesz, że trzeba trochę inaczej tworzyć harmonogram. Przeciążenie to taki dziwny stan, gdy jesteśmy tak przesyceni informacjami, mamy tyle do zrobienia, mamy taką gonitwę myśli, że paradoksalnie nie bierzemy się za nic. W takim wypadku trzeba po prostu zacząć jechać po kolei, stworzyć nowy plan, dostosować go do nowych warunków i cisnąć. Zanim wrócę do obiecanego końca historii naszej trójki astronautów, dodam tylko, że jest jeszcze jeden aspekt przytłoczenia. Niekoniecznie negatywny. Przytłoczenie może oznaczać, że po prostu wychodzisz ze swojej strefy komfortu. I tak, będziesz zmęczony, a nawet wyczerpany, dotrzesz do swoich granic możliwości i jest to okropne uczucie, które nie powinno generalnie towarzyszyć przez całe życie, ale czasami nie jest to kategorycznie zła opcja. Może to być sposób na rozwój, na lekcję, czy po prostu uzyskanie lepszej alternatywy wobec uczucia tego żalu, że nie podjąłeś rękawicy i nie spróbowałeś swoich sił. To jest jeszcze gorsze uczucie. Przeciążona załoga Skylab cztery nie stawiła się na odprawę. Na misję za dwanaście miliardów dolarów no było to dosyć spore wykroczenie. Media, obserwując misję, założyły początkowo, że trójka astronautów rozpoczęła swój kosmiczny strajk, ale prawda była znacznie, znacznie prostsza. Byli po prostu zmęczeni, przeciążeni, a w rezultacie opuszczenie przez nich odprawy okazało się lekarstwem na ich chroniczne zmęczenie i stres. W jaki sposób? Kontrola naziemna zrozumiała, że przesadziła z eksploatacją załogi. Doszło do rozmowy pomiędzy obiema stronami, która nie była tak jak wcześniej przepełniona odgórnymi poleceniami i skargami, ale przede wszystkim poszukiwaniem wspólnego zrozumienia. Kontrola naziemna zgodziła się zaprzestać mikrozarządzania nad astronautami, zmniejszono też im liczbę zadań i komunikatów. W rezultacie obciążenie pracą zostało opanowane, wzrosło skupienie i dokładność. Biorąc pod uwagę, że była to ostatnia misja Skylab, te zmiany były kluczowe. W rezultacie wśród załogi wzrosło morale, jak również coś, czego NASA nie przewidziała, końcowa produktywność. Astronauci zyskali przestrzeń do przeprowadzania eksperymentów i fotografowania kosmosu i z tej misji właśnie pochodzi między innymi zdjęcie narodzin rozbłysku słonecznego. Ostatecznie Skylab cztery, zanim jeszcze powrócił na Ziemię, pobił rekord produktywności względem osławionej wcześniej grupy sto pięćdziesiąt procent Skylab trzy. W kontrze do tego, co powiedziałem przed chwilą, odpuszczanie to też pewna forma produktywności. Ważne tylko, żeby nauczyć się wybierać swoje bitwy, kiedy docisnąć gaz, a kiedy po prostu się zrelaksować i dać swojej głowie odpocząć. Nie myślcie sobie, że zapomniałem o prezencie. Mam dla was coś specjalnego, co ułatwi wam życie, szczególnie w kwestiach, które były dzisiaj poruszane. Planowanie, zarządzanie, finanse i edukacja to są takie tematy, które z tego co wiem są dla was ważne. Dlatego mam dla was niespodziankę. Nie chcę za dużo zdradzać, wystarczy, że wejdziecie sobie w link tutaj na górze, jest też w opisie filmu. Ale uwierzcie, warto, bo to jest coś, nad czym pracowałem niemal cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na koniec chciałbym wam jeszcze podziękować za to, że po prostu jesteście i śledzicie mój kanał. To dla mnie szczerze po prostu bardzo ważne, szczególnie w kontekście takiej pewnej misji, którą sobie założyłem, że chciałbym zmienić trochę krajobraz edukacji w Polsce. Jeśli uważacie, że ten filmik był jakkolwiek przydatny, to byłoby super, jakbyście go wysłali jakiemuś ziomkowi, który może akurat się zmaga z przebodźcowaniem. A z kolei konkurs z zeszłego tygodnia na moją książkę wygrywa Marcin dziewięć siedem cztery pięć. Chyba zrobimy z tego tradycję, więc jeżeli chcecie wygrać moją książkę Język Mózgu dotyczącą technik błyskawicznej nauki i zapamiętywania informacji, to zostawcie lajka i komentarz śniadam, bo śniadam to taki bardzo ładny staropolski czasownik opisujący jedzenie śniadania. Uważam, że fajnie byłoby go przywrócić do użytku. I jak coś, to tutaj jeszcze macie dużo fajnych darmowych materiałów. Tu możecie zerwać z social mediami, a tu jesteście e, zawsze mile widziani. Siemaneczko.